Cześć, z tej strony Antook i dzisiaj powracamy do Superhot. I teraz to będzie ciągła wersja. To w sumie nie ma co gadać. Przywitałem się. A tak w ogóle jeszcze w opisie dam, spójrzcie w opis i tam wchodźcie na zrzutkę, tam będzie link do zrzutki i tam są pieniądze przeznaczone na budowę domu mojej babci. No. To lecimy. W złym miejscu. Dobra. Mój pistolet. Strzel w głowę. No to super, nie trafiłem. To już się wspomnę. A on jest oczywiście ślepy. Ja wiedziałem, że ty tu też będziesz. No jak ten stary. Nie celuj we mnie. Tam jeszcze jest. Elo. Ej, gościu, gdzie ty jesteś? Tu jesteś. No nie. To jest brak amunicji. W głowę. Ty mi dajesz pistolet. Sobie lecimy tu. Łaj! Gin! Dobra, lecimy dalej. Ja.
Super.
Dobra, trafiony, zatopiony. <laughs> Zatopiony.
Hot.
Lecimy. Lecimy dalej. O nie, kratki. O, osiągnięcie odblokowane. I am the Mario. Dobra, pyk, pyk, sobie w głowę. Gdzie to jest? O, cześć. Daj mi pałkę. Dzięki. Ej, ale moja, ja chcę pałkę. Ciebie zabijemy. Ui! Giniesz? Giniesz. Ja. I haja. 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 Ja.
Super. Hot.
Nice.
Super.
O, lecimy dalej. Lecimy dalej. O nie. W złym miejscu. Ej, ale gościu, to jest moja butelka. Cześć.
Elo. Jak mi obok głowy przeleciało. Pik, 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 pik. A, bo dobra, najpierw cię zabiję. Oczywiście to nie jest, że jak przejdę to już będzie koniec. Oczywiście jest o wiele więcej rzeczy.